Przyszłość. To ta rzecz, której nigdy nie jesteśmy pewni, której nie jesteśmy w stanie zbytnio kontrolować. Teraz pozwól mi, że pokażę Ci, jak możesz przenieść przyszłość do teraz. Budzisz się i przypomina ci się to, co wczoraj wypowiedziałeś sobie prosto przed lustrem. Powiedziałeś sobie, że zaczniesz biegać, zaczniesz chodzić na siłownię, rzucasz wszystkie złe nawyki i że zaczynasz dokładnie dzisiaj. Ale tak leżysz w swoim łóżku i myślisz sobie, że zaczniesz jutro, bo dzisiaj w sumie nie ma po co. Spędzasz resztę swojego dnia leżąc w łóżku, przewijając TikToka, Instagrama i nie robiąc nic produktywnego. A pod koniec swojego dnia czujesz się, jakbyś zmarnował kolejny dzień swojego życia. Kiedy jest ktoś, kto na pewno tego nie zrobił. On niedawno kompletnie przestał się do ciebie odzywać, tak jakby kompletnie zapadł się pod ziemię. Spędza każdy dzień swojego życia, stawając się lepszym i lepszym, doskonaląc swoje umiejętności i dostając się bliżej swoich celi. On rozumie to, że jeśli nie zacznie dzisiaj, jeśli nie zrobi tego, co ma zrobić dzisiaj, to życie będzie płynąć dalej. Rozumie, że jeśli chce osiągnąć to, co chce osiągnąć, to musi wziąć życie za rogi i pokierować to w stronę, w którą chce, żeby ono poszło. A kiedy widzisz jego konto na Instagramie kilka lat później, to widzisz dokładnie wszystko, czego zawsze chciałeś w swoim życiu. Pytaniem jest, co jeśli mógłbyś stać się tym gościem? Jeśli jesteś tutaj nowy, to pozwól mi, że ci się przedstawię, więc ja mam na imię Dawit i pomagam ludziom żyć lepszym, szczęśliwszym i bardziej produktywnym życiem. Wszystko, o czym będę mówił w dzisiejszym filmie, jest opierane na informacjach z tej książki, którą dosłownie wczoraj skończyłem czytać, więc informacje są <laughs> świeże i będzie ich dużo, więc teraz pozwól mi, że pokażę Ci, jak możesz stać się swoim przyszłym sobą teraz. Więc pierwszą rzeczą, na którą autor bardzo mocno naciska w tej książce, jest to, żebyś zdefiniował swojego przyszłego siebie. Więc musisz wiedzieć, kim on jest, jak on wygląda, jakie ma cechy i tak dalej. I po to właśnie tworzy się takie coś, co już pokazywałem na filmie, jak przeprogramować swój mózg na sukces. I właśnie tutaj jest wszystko. Tutaj mam swoje cechy, tutaj mam swoje afirmacje, wszystko dosłownie to, czego chcę w życiu, nie? I jeszcze mam to całe tutaj przyklejone na ścianie <clears throat> i to dziennie mi przypomina to, kim się staję. Ale właśnie ważne jest, żeby mieć taką czystą wizję w przyszłość, bo jeśli nie masz czystej wizji, to oczywiście, że trudno ci będzie tam tak dopłynąć, nie? Bo wyobraź sobie, że jedziesz autem, nie? Z punktu A do punktu B i masz taką po prostu taką ogromną mgłę i po prostu nie widzisz nic. I gdy właśnie definiujesz swojego przyszłego siebie, to sprawiasz, że ta mgła jest taka mniej gęsta, nie? Jeszcze jedną rzeczą, na którą autor bardzo mocno naciska, jest to, że nasz przyszły ja, albo tak właściwie nasz aktualny ja, czyli na przykład ja, jestem o wiele, wiele inny niż byłem powiedzmy rok temu, nie? Bo autentycznie, jak zobaczysz moje filmy rok temu, to jest kompletnie inna osoba, która siedzi przed tą kamerą. Więc właśnie musisz zdać sobie sprawę, że twój przyszły ja będzie o wiele inny niż ty. Będzie kompletnie inną osobą. Będzie bardzo inny od ciebie.
Więc drugą rzeczą jest to, żebyś zdał sobie sprawę, że tylko i wyłącznie ty jesteś odpowiedzialny za swoje życie. I ostatnio właśnie dostałem z tej książki o wiele więcej takich przemyśleń i właśnie zdałem sobie sprawę, że tak właściwie gdy robisz jakiś zły nawyk albo na przykład nie pójdziesz na siłownię, nie poćwiczysz czy coś takiego, to nie ma innej osoby, której pokazujesz brak szacunku tylko i wyłącznie samemu sobie. Więc musisz zdać sobie sprawę, że jeśli robisz jakiś zły nawyk albo nie robisz jakiegoś dobrego nawyku, który chcesz zacząć, to tylko i wyłącznie sobie samemu pokazujesz taki brak szacunku. Nie ma innej osoby, której to robisz. Nie ma. Tylko jesteś ty. I teraz przejdźmy do tego, jak faktycznie możesz stać się swoim przyszłym sobą. Więc na początku musisz zacząć widzieć się, jakbyś był już tą wersją siebie. Ale właśnie musisz zacząć wierzyć, że już jesteś tą osobą, nie? Musisz mieć dobre przekonania, bo tak właściwie przekonania tworzą naszą rzeczywistość, nie? Bo jak pomyślisz sobie na przykład, jeśli ktoś wierzy, że pieniądze są trudne do zarobienia, to czy kiedykolwiek będzie w stanie zarabiać tyle pieniędzy, że twierdzi, że są łatwe? No nie, bo zawsze to będzie tak potwierdzało to przekonanie, że są trudne, nie? Bo wyobraź sobie, że ta osoba próbuje zacząć biznes i na przykład pierwszy dzień nic nie zarobi, w drugi dzień nic nie zarobi, w trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy tydzień, cały 2 tygodnie, 3 tygodnie, 4 i tak sobie, że nic nie zarabia, no bo na początku w biznesie się zazwyczaj nie zarabia, nie? I co się dzieje, to ta osoba traci wiarę i tak myśli sobie, no wiedziałem, że pieniądze są trudne do zarobienia, wiedziałem, że biznes nie działa, wiedziałem, że to jakiś scam i tak dalej. I po prostu szuka tylko sposobów na to, żeby potwierdzić swoje przekonanie. Więc widzisz, że jeśli masz przekonanie, że pieniądze są trudne do zarobienia, zawsze będziesz działał, jakby to przekonanie było prawdziwe. Wiadomo, to nie tak, że powiesz sobie, że pieniądze są łatwe do zarobienia i faktycznie będziesz w to wierzył i że nagle pojawi ci się milion w banku. To tak nie działa, ale na pewno ci to pomoże, nie? Na pewno ci pomoże to, że faktycznie wierzysz, że każdy może stać się bilionerem, każdy może zarabiać tyle pieniędzy, ile chce. Bo ja w to autentycznie wierzę. Nie wierzyłem w to 2 miesiące temu, a teraz już w to wierzę. Właśnie tylko i wyłącznie przez tą kartkę papieru. Gdy widzisz siebie, jakbyś już nim był, to teraz musisz się zachowywać jak on. Więc gdy widzisz siebie jako już przyszły ja, to co się dzieje, to zaczynasz chcieć podejmować działania jak on. Zaczynasz chcieć robić to, co on. I co się stało, to wczoraj na przykład właśnie byłem w szkole, chciałem podejść do takiej dziewczyny, nie? I myślę sobie, nie, no nie podchodzę, nie, no nie, no po co, nie? Ale tak myślę sobie, tak patrzę na <laughs> moją rękę, nie? I myślę sobie, mam zegarek na ręce. Co jeśli bym poszedł i tylko spytał ją, jaka jest godzina, nie? Więc ściągnąłem mój zegarek, schowałem go do kieszeni, podszedłem do niej, zapytałem, która jest godzina i widziałem, że czegoś tam się uczyła, więc zapytałem coś tam. Najpierw zapytałem, czy nie ma lekcji, nie? Bo ja poszedłem na lekcji, potem spytałem coś tam, z czego się uczysz i tak dalej, pogadaliśmy chwilę i powiedziałem coś tam, gadała, że będzie pisać jakąś kartkówkę czy coś, powiedziałem powodzenia i poszedłem, nie? I właśnie zdałem sobie sprawę, że jeśli widzisz siebie jako swój przyszły ja, jeśli wierzysz, że jesteś swoim przyszłym ja, to będziesz swoim przyszłym ja. To jest po prostu <laughs> To jest to, co ci wystarczy, nie? Po prostu musisz wierzyć, że jesteś nim, musisz widzieć siebie jak on i będziesz działał jak on. I wtedy staniesz się jak on. Więc zacznij pytać siebie, co zrobiłby mój przyszły ja. I zacznij działać jak on. Zacznij myśleć sobie, że okej, jeśli on tak robi, a skoro ja jestem nim, to też tak zrobię, nie? I na przykład, gdy czegoś się boisz, to myślisz sobie, mój przyszły ja by się niczego nie bał. On by się nie bał tego. Więc czemu ja bym miał się bać? I się przestajesz bać. No i trzecią rzeczą, która się stanie, to po prostu staniesz się swoim przyszłym sobą. I jak to się stanie? No poprzez to, co robiłeś, czyli widziałeś siebie jak on i poprzez działanie jak on. Co się dzieje wtedy, to masz takie kółko, które nieskończenie razy się powtarza. Więc o co chodzi, to mamy tu jest przekonanie, czyli kim się staje, nie? Więc co się dzieje, to przekonanie prowadzi nas do naszego działania, czyli no tak jak mówię, jeśli na przykład wierzysz, że pieniądze są trudne do zarobienia, to będziesz działał, to jest przekonanie, a to prowadzi do działania, ta strzałka to jest działanie, nie? Więc jeśli wierzysz, że pieniądze są trudne do zarabiania, to będziesz działał tak, jakby to przekonanie było prawdziwe, czyli będziesz podejmował działania, które sprawiają, że jeszcze głębiej potwierdzasz to swoje przekonanie, nie? Więc podejmujesz działanie, które potwierdza ci jeszcze bardziej to przekonanie, czyli na przykład nie startujesz biznesu, bo twierdzisz, że to i tamto. Rzeczywistość ci się objawia później, nie? I to, jak widzisz rzeczywistość, będzie tym, jak rzeczywistość się tobie objawi. Więc jeśli widzisz rzeczywistość poprzez te okulary, że pieniądze są trudne do zarobienia, to zgadnij, jak rzeczywistość się objawi. Oczywiście, że rzeczywistość objawi ci się tak, jakby pieniądze trudne były do zarobienia. Z tego powodu, że ty w to wierzysz, że ty myślisz, że to jest prawdziwe, ale nie musi być prawdziwe, bo możesz zmienić swoje przekonania. I co się później dzieje, gdy tu jest rzeczywistość, nie? Z rzeczywistości idzie opinia zwrotna, czyli feedback i co się dzieje, to to po prostu jeszcze głębiej potwierdza właśnie to przekonanie, czyli na przykład powiedzmy, że znowu masz to przekonanie, że pieniądze są trudne do zarobienia, więc podejmujesz działanie na przykład, że okej, powiedzmy zacznę biznes, bo ten koleś mi powiedział to i to. I teraz ty zaczynasz na przykład biznes i robisz go przez miesiąc i nie zarobiłeś dosłownie nic i czujesz się po prostu źle i myślisz sobie, no wiedziałem, pieniądze są trudne do zrobienia i po prostu taka jest rzeczywistość, nie mogę tego zmienić. I co się dzieje, to to jeszcze głębiej potwierdza to przekonanie, czyli później myślisz sobie, no pieniądze są jeszcze trudniejsze do zarobienia przez to, nie? Przekonania działają jak takie szale, czy po prostu wagi, że masz tutaj taki pasek, po lewej i po prawej są takie wiaderka i kiedykolwiek doświadczasz jakiegoś doświadczenia, czyli na przykład, że zaczynasz ten biznes i przez miesiąc nic nie zarabiasz, to wrzucasz kamyk, czy cokolwiek, do wiaderka <clears throat> przekonaniem negatywnym, że pieniądze są trudne do zarobienia. Może to być cokolwiek dosłownie, może być to przekonanie dotyczące tego, czy, nie wiem, lubisz masło orzechowe, czy lubisz oglądać telewizję, czy nie, czy lubisz oglądać TikToka, czy nie, czy myślisz, że, nie wiem, twój nauczyciel w szkole jest dobry, czy nie. Po prostu do wszystkiego dosłownie to jest. Bo masz jakieś doświadczenia z tymi osobami. I w ogóle doświadczenia tworzą nasze wszystkie przekonania, dosłownie.
Jeśli miałeś z czymś dobre przekonanie, będziesz dobrze o tym myślał. Jeśli masz jakieś złe przekonanie o czymś, to będziesz źle o tym myślał. <clears throat> Ale to też działa w ten sposób, że na przykład jeśli miałeś powiedzmy 100 negatywnych takich spotkań sprzedażowych, co nie, i czujesz się naprawdę źle i myślisz sobie, no kurwa, jestem chujowy, coś takiego, nie? I co się później dzieje, to na przykład wbijasz na spotkanie i koleś daje ci $1 000 000 czy coś takiego, to to przewyższa wszystkie te 100 tych małych kamyczków, bo wrzucasz po prostu kamień, który waży chyba 100 tonę, nie? I w ten sposób możesz stać się swoim przyszłym sobą teraz. Jeśli potrzebujesz pomocy z jakimkolwiek złym nawykiem albo uzależnieniem, to napisz do mnie na Instagramie i pomogę ci z nim kompletnie za darmo. Link do mojego Instagrama znajdziesz w opisie tego filmu. Jeśli spodobał ci się ten film, to na pewno spodoba ci się też ten i pamiętaj, że najlepszym momentem na zmianie twojego życia było wczoraj, a drugim najlepszym momentem jest teraz.